David Wilkerson, Pamiętaj, z czego wyzwolił cię Bóg. Pewnego razu podczas modlitwy, kiedy Duch Święty wstąpił na mnie, zacząłem dygotać. Kiedy to w całej istocie swojego bytu, w całym ciele i jestestwie, słyszałem wewnętrzny głos, który oznajmił mi: Dawidzie, pamiętaj o swoich uwolnieniach bądź ratunkach. I wtedy usiadłem, aby spróbować przypomnieć sobie wszystkie wspaniałe rzeczy, które uczyni Bóg dla mnie i dla mojej rodziny. I wtedy poczułem się zażenowany. Z tego względu, że zapomniałem więcej niż zapamiętałem. Zapomniałem tak wiele cudów, więc zapytam i ciebie, ile wielkich rzeczy zapamiętałeś w twoim życiu, które uczynił dla ciebie Bóg? Ile ratunków? Ile szczegółów z tego pamiętasz? Żaden człowiek nie widział większych cudów niż owi Izraelici. Jeden z większych opisanych cudów. Powiedz mi, czy byłbyś w stanie przejść przez takie morze, patrząc na obie strony słupów wody, gdzie z dwóch stron widać pływy, a w tym wszystkim przechodzicie przez środek suchą stopą. I może mówisz w swoim sercu, że gdybykolwiek tobie wydarzył się taki cud, wywarłby na ciebie takie wrażenie i nigdy więcej nie powątpiewałbyś w Boga w swoim życiu. Tak wielu z nas sobie myśli: Boże, czy mógłbyś mi pokazać jeden wspaniały, cudowny cud? Słyszałem, jak wiele ludzi o tym mówi, iż będzie on służył Bogu, jeśli zobaczy w swoim życiu jeden prawdziwy, wiarygodny cud. A ja powiem ci, że to nie jest prawda, ponieważ oni zapomnieli o tym, jak On to zrobił dla nich. I powiem ci też, co na ten temat mówi Biblia. Psalm 106:7. Ojcowie nasi w Egipcie nie pojęli Twoich cudów, nie pamiętali ogromu łask Twoich, lecz zbuntowali się przeciw Najwyższemu nad Morzem Czerwonym. Oraz Psalm 78:41. I ponownie Boga wystawiali na próbę, gniewali świętego Izraela. Nie pamiętali Jego ręki, dnia, w którym ich wybawił od ciemiężyciela, kiedy czynił w Egipcie swe znaki i swe cuda na polu Soanu. I jeszcze jeden fragment, Psalm 106, 21 werset. Zapomnieli o Bogu, który ich ocalił, który wielkich rzeczy dokonał w Egipcie, dziwów w krainie Chama, zdumiewających nad Morzem Czerwonym. Oni wszyscy zapomnieli o tych cudach, nie pamiętali tych wspaniałych dzieł, nie wspominali tego wielkiego otwarcia Morza Czerwonego. Mojżesz karcił Izrael, powiedział mu, zanim umarł. Księga Powtórzonego Prawa 4:9. Tylko się strzeż bardzo i pilnuj siebie, byś nie zapomniał o tych rzeczach, które widziały twe oczy, by z twego serca nie uszły po wszystkie dni twego życia, ale ucz ich swych synów i wnuków. Bóg nakazał im, aby nie zapomnieli wszystkich Jego cudów, aby nie zapomnieli wszystkich tych rzeczy, które On uczynił. I w tym wszystkim ich zganił. Skarcił ich, ponieważ byli winni. W następnych rozdziałach Biblia mówi, że bardzo szybko zapomnieli o tym, co Bóg dla nich zrobił. Zapomnieli o tym wszystkim. Dlaczego więc my powinniśmy się pilnować w tym wszystkim? Dlaczego nam nakazano o tym pamiętać? Dlaczego jesteśmy więc przeświadczani przez słowo, które mówi pamiętali i wspominali? Nawet poprzez Wieczerzę Pańską Jezus powiedział: czyńcie to na moją pamiątkę. I cała Biblia wspomina o tym, abyśmy pamiętali. Przede wszystkim o tym, abyśmy pamiętali wszystko to, co wydarzyło się w przeszłości. Wszystkie nasze poprzednie wyzwolenia w celu zwiększenia naszej wiary naszą obecną walką. Siłą, którą otrzymujesz od Boga w tym momencie, w którym przez coś przechodzisz, zależy od tego, jak bardzo wspominasz, co Bóg zrobił dla ciebie w przeszłości. Ale pamiętaj również, skąd masz wiarę, aby przeciwstawić się tym wszystkim rzeczom.
Jak to, że są tak przytłaczające? Skąd więc przychodzi wiara? Wynika to z pamięci o zbawienia Pana w twojej przeszłości. I skup się teraz nad tym wszystkim. Czy pamiętasz na przykład dzień, w którym Pan cię wybawił? Jak bardzo to na ciebie wpłynęło? Jak blisko wtedy byłeś samobójstwa? Jak długo mógłbyś wtedy trwać? Jeśli by Pan cię nie zbawił przed tym, zanim straciłbyś wszystko, wymykałeś się spod Jego kontroli. Więc jak to wszystko wyglądało? Jezus przyszedł do ciebie. Duch Święty w jakiś sposób zbawił was.
Came to you, and he found you in a pit, and he brought you out.
I Pan przyszedł do ciebie i znalazł cię w dole i wyciągnął cię, wyswobodził cię.
He delivered you.
W oczach Boga wasz obecny stan w zestawieniu z waszym obecnym problemem jest niczym w porównaniu ze zbawieniem waszej duszy.
In the eyes of God, your present condition, your present problem is nothing in comparison to the salvation of your soul. Has the Lord delivered you from temptation?
Czy Pan uwolnił cię od pokus? Pułapka, w jaką popycha cię diabeł, jest dla ciebie świadectwem, że szatan wyczuwa, iż jesteś uświęcony, oświecony.
The trap the devil has set for you since you've been enlightened. Oh, I can tell you, he's delivered me so many, many times.
Sam po sobie mogę powiedzieć, że doświadczył mnie wiele razy.
How many times did you come close to giving in?
I pomyśl sobie, ile razy byłeś bliski poddania się.
How many times did you feel like quitting? How many times did the devil say you're not making progress, God's forgotten you?
Ile razy miałeś ochotę odejść. Ile razy diabeł mówi ci, że nie robi żadnych postępów, że Bóg o tobie zapomniał.
We heard about that this morning so clearly from the Lord.
I modląc się, usłyszeliśmy o tym dzisiaj to od Pana bardzo wyraźnie.
But the Spirit of the Lord came on you time and time again, and He held you.
I Duch Święty wstępował na was i utrzymywał cię, abyś w tym trwał.
And you can say, I'm battle scarred, I've been through the fire, but I sit tonight loving Him more than I've ever loved Him in my life.
I możesz się tłumaczyć, że masz blizny po ostatniej bitwie, że przeszedłeś przez ogień, ale dziś siedzę i kocham cię bardziej niż kiedykolwiek kochałem Go w moim życiu, ponieważ On mnie wyratował.
He delivered me. Would you thank Him for all He's done in the past? Lord, I thank you for all the prayers you've answered, all the miracles you've already, thank you for what He's already done.
Czy jesteś wdzięczny za wszystko, co uczynił w przeszłości dla ciebie?
Lord, I thank you. Thank you for the miracles, the answered prayers, the blessings you've given me.
Panie, dziękuję Ci za wszystkie modlitwy, na które odpowiedziałeś, za wszystkie cuda, które już uczyniłeś.
Thank you for everything in the past, Lord.
Więc podziękuj Panu za wszystko, co już zrobił dla ciebie. Panie, dziękuję Ci. Dziękuję za cuda, wszystkie odpowiedzi na modlitwy, błogosławieństwa, które mi dałeś. Dziękuję za wszystko, co uczyniłeś w mojej przeszłości, Panie.